Dzień dobry, Filip. Dzień dobry. Dobra. Cholera. Filip, jest dziś jeszcze kawa? Nie, kawa się skończyła, panie Leonie. A, skończyła. Fenomenalnie. Co tam robisz? Pracuję nad nową piosenką. Tak, a kto śpiewa? Pani Izabela Bergman. O! Pani Izabela. A co będzie śpiewać? Tango. Ha? Najlepsze tango na świecie. Jeszcze wczoraj. Ta, pamiętam. No nic. Pisz, Filipko, ja będę musiał iść do sklepu po tą kawę. Niekoniecznie. E, <clears throat> jak niekoniecznie? No, może panu ją ktoś postawić. Postawić? Znaczy, co masz na myśli? Przez internet mamy już takie czasy, że normalnie można zrobić wirtualną kawę. Wirtualną kawę. <clears throat> No cóż. A, no dobrze. A jak? Yy, no, trzeba wejść na Buycoffe i zrobić swoje konto. I tam będą ci dobrzy ludzie stawiać kawę. Dobrzy ludzie stawiać kawę. Mhm. No dobrze, Filipku, wracaj sobie do komponuj sobie tam to tango, a ja...
Okej.
Gdzie jest mój laptop? Dam radę. <laughs> Co też ludzie dzisiaj nie wymyślą. Wirtualna kawa. Chryste, panie.
A jeszcze wczoraj po kolacji poczuliśmy bliskość swą.
Filip, pomo... pomoż... A, chyba poszedł do toalety, no dobra.
Wszystkie chwile uniesienia zapisane twoją łzą.
B Y U C O F F E kropka T O.
Bo jeszcze wczoraj na dancingu cały
Mam. He, he. Było łatwe. To by musiało lecieć tak. Postaw kawę dla Leona, bądź dla niego jak... Hmm, dobra żona. Ha, ale jestem genialny, kurwa. Żona. No, teraz to może być. Ha, ha. Postaw kawę dla Leona na Buycoffe to.